Odbyło się w ciszy i spokoju. Ma potwierdzenie oficjalne być w ciągu kilku godzin. Może będzie to godzina, może dwie. Na pewno już niedługo wrócę do Państwa z tą oficjalną informacją.
Na te informacje czekamy razem z Agatą Bachanek. Agato, bardzo dziękujemy Ci za te najnowsze doniesienia z Barcelony, a o tych kolejnych oczywiście będziemy Państwa informować.
A ja dziękuję Robertowi Rzepnikowskiemu. Dziękuję także Państwu, bo to w serwisie teraz to wszystko, ale proszę pozostać z nami. Za chwilę dzień w godzinę Dominika Komarnicka spotka się z Państwem. Gorąco polecam. Do zobaczenia.
Nie wyklucza ze względu na wiek. Nie interesuje jej, co i dlaczego kupujesz. Przede wszystkim nie wie, kim jesteś. Płatność kartą ma swoje plusy, ale czy zawsze jest lepsza? Tylko gotówka? Nie, ale wszyscy powinniśmy mieć wybór. Masz gotówkę, masz wybór. Wejdź na instytutsprawoobywatelskich.pl i dowiedz się więcej.
Cześć, dzieciaki!
Na mnie zawsze możecie polegać. Dzisiaj placki, jutro pire.
Bracie! Wyciągnij nas stąd!
I lecimy złapać trochę opalenizny.
Zamień zakupy w Biedronce w przygodę. Zdobywaj naklejki, odbieraj produkciaki i książki.
W Wielkiej Loterii Almette wygraj Ekodom ze strefą relaksu oraz codziennie 5 razy po 1000 zł. Kup opakowanie promocyjne, zarejestruj kod i wygraj na własność Ekodom ze strefą relaksu. Almette. Przyjemność z natury.
Twoje ubrania straciły swoją magię? Perwoll odnawia je. Już tylko po 10 praniach. Nowe?
Nie, wyprane w Perwollu.
Nowy Perwoll Bloom o zachwycającym zapachu do ciemnych ubrań. Wypróbuj teraz.
Miele.
Pyralgina, bóle pleców.
I na bóle głowy. Pyralgina. Numer 1 na silny ból.
To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania. Nie przekraczaj maksymalnej dawki leku. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
<coughs> Kaszel palacza? Ja? Adam, przecież już nie palę.
Kaszel palacza pozostaje po rzuceniu palenia. Dlatego zastosuj Detusan.
Ale ja już brałem coś na kaszel.
Detusan działa inaczej. To specjalistyczny produkt na kaszel palacza. Detusan powstrzymuje odruch kaszlu i chroni błonę śluzową podrażnioną przez papierosy. Detusan to dla Ciebie najlepsze rozwiązanie.
To prawda, teraz już nie kaszlę.
Detusan uwolnij się od kaszlu palacza. To jest wyrób medyczny. Używaj go zgodnie z instrukcją używania lub etykietą.
To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania i tylko wtedy, gdy jest to konieczne. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą. Najczęstszą przyczyną łupieżu są grzyby. Ważne jest, aby w jego leczeniu z odpowiednią siłą zwalczyć właściwy ich rodzaj. Do tego potrzebny jest sprawdzony lek. Lek Nizoral zwalcza drożdżaki i dermatofity, najczęściej wywołujące łupież. Szybko zmniejsza świąd i łuszczenie skóry głowy. Numer 1 w leczeniu łupieżu w Polsce. Lek Nizoral. Precyzyjne leczenie łupieżu.
Każdego dnia tkaniny mogą rozpieszczać Twoją skórę, otulając Cię zapachem i zachwycając miękkością. Delikatny zapach i świeżość, która pozostaje na długo. Lenor Sensitive Cotton Fresh nadaje tkaninom niebiańską miękkość i delikatny zapach, który pozostaje na długo. Produkt przebadano dermatologicznie. Zyskaj więcej ulubionego zapachu, łącząc płyn do płukania i perełki zapachowe Lenor Sensitive Cotton Fresh.
Palette Intensive Color Cream. Kompleksowa pielęgnacja w trakcie i po koloryzacji, aby osiągnąć efekt długotrwałej i intensywnej koloryzacji. Palette numer 1 w Europie. A dla szybkiej aplikacji kompaktowy Root Retoucher. Łatwe maskowanie siwych włosów, kiedy tylko chcesz.
Tak niewiele potrzeba, żeby się zasąsiadować. Wystarczy przywitać swoich sąsiadów, zadbać nie tylko o swoje, docenić pomoc, przechować przesyłkę i podziękować za miły gest. Gilka, przekonaj się, że delikatność smakuje lepiej po sąsiedzku.
Mocny start w Kauflandzie. Od poniedziałku do środy świeża ćwiartka z kurczaka z lady tylko 5,99 za kilogram, a polskie pieczarki, stąd takie dobre, opakowanie pół kilograma 4,99 z Kaufland Card. Idę tam, gdzie wszystko mam. Kaufland.
Mógłbym opowiadać, jak kawa MK Cafe otwiera drzwi do świata smaku, aromatu, słodyczy, egzotycznych nut smakowych.
Ale po co opowiadać?
MK Cafe to smak, który trzeba poczuć.
Tak cieszy Carrefour Super Deal.
Teraz winogrona jasne 53% taniej, 5,99 za kilogram. Carrefour Super Deal. Jeszcze tańsze wyjście na zakupy.
Nie musisz mieć jej umiejętności, by zrobić pyszne danie po japońsku. Z pastą do smażenia Winiary w 10 minut możesz przygotować pysznego kurczaka teriyaki. To łatwiejsze niż posługiwanie się pałeczkami. Zasmakuj Azji. To proste z Winiary. Otwórz się na nowe i wypróbuj więcej pomysłów na dania po azjatycku z Winiary.
Minęła 16, od dzisiaj to stała pora naszych spotkań z Państwem w pierwszym podsumowaniu dnia w TVP Info. Przed nami najważniejsze tematy z kraju i ze świata w relacjach naszych reporterów. A co dzisiaj w programie? Były komendant główny policji Jarosław Szymczyk usłyszał zarzuty. Powiemy także o kolejnym tragicznym niestety wypadku na drodze. Zginęła 19-latka w ciąży. Pijany kierowca miał zakaz prowadzenia aut. Sprawdzimy też, jak Hiszpania wita Wojciecha Szczęsnego. Polski bramkarz jest już w Barcelonie i ma dzisiaj podpisać kontrakt z legendarnym klubem. Poniedziałek 30 września to nowy rozdział nie tylko dla Wojtka, ale też dla załogi TVP Info. Z premierą programu Dzień w godzinę czekaliśmy na to nowe, piękne studio. Ja się nazywam Dominika Komarnicka i będę miała wielką przyjemność spotkać się z Państwem codziennie w tym paśmie. I wreszcie mogę to powiedzieć. Zaczynamy.